Dzień dobry Państwu. Dziś w naszym programie kolejny gość w cyklu programów Poznajmy się, pani Ania Dudek z Gilowic, ale działa w kole numer siedem w Rychwałdzie. Co w tym Rychwałdzie się dzieje a propos aktywności seniorów?
Och, dzieje się, dzieje bardzo dużo. Bardzo aktywnie działamy, wyjeżdżamy na wycieczki, na wczasy, na baseny. Y, Integrujemy się też w inne sposoby. y, w-
O rany, to bardzo intrygujące. Jak się intrygujecie w inne sposoby?
I no po prostu roz, wspólnymi rozmowami.
Aha, czyli spotkaniami, imprezami.
No, tak, tak. Tak, tak.
Jest tak, że w tym kole działa też jakieś grono facetów, czy też jest...
O, jest dużo facetów, tak, oczywiście, że jest.
O, proszę bardzo. Czyli to nie jest tak jak, tak jak u dziewczyn z Gilowic, że tam jest większość dziewczyn.
No, nie, no, no, to jest mieszanka, oczywiście, to jest mieszanka.
Mieszanka. Okej, dobra. Dobra. Okej.
Oczywiście nasze koło liczy stu czterdziestu członków pod przewod-, tak, pod przewodnictwem y, Wiesława Przygody i razem wspólnie z Wiesławem Kopaczem y, po prostu d-, zadbali o to, aby powstała w Rychwałdzie wiata, gdzie możemy się też tam oczywiście spotykać i cieszyć się.
To jest dużo. Mhm. Proszę bardzo. W takim okresie letnim, jesiennym, wczesnowiosennym już można tam się spotykać, macie jakieś ogniska, spotkania, tym podobne.
Tak, tak. Tak. Tak, tak. No oczywiście, że tak, oczywiście mamy, mamy.
Super, fajnie.
No.
Zresztą nazwisko nomen omen przygoda zobowiązuje, więc pewnie różne przygody was w związku z tym.
Ależ tak, tak.
A propos wycieczek, gdzie bywaliście ostatnio?
Praga.
O, wspaniale.
Tak, Praga.
Ale Praga Warszawska czy Praga Praga?
Praga, Praga. Tak, tak, tak.
O, to, to, to naprawdę super, to naprawdę super.
Tak, tak. Mamy bardzo dużo, dużo by tu wymieniać, ale zostawmy to, zostawmy to na później.
To powymieniajmy trochę.
<laughs>
Dobra, dobra, okej. A propos spotkań tych takich, o których mówimy, aktywnościach fizycznych, to...
Tak, to my korzystamy z, z paroma dziewczynami, bo to tak z tych programów z Aktywni Plus.
Mhm, mhm, mhm.
Tak, oczywiście nie całościowo, nie wszyscy członkowie, nie, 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 po prostu y, korzystają.
Nie cała sto czterdzieści za jednym zamachem, oczywiście. Myślę, że nie byłoby miejsca na basenie generalnie na przykład, gdyby tak było.
No nie byłoby, <laughs> no nie.
Ale każdy, kto chciałby skorzystać, to może się do was dołączyć.
Tak, oczywiście.
Czy w Rychwałdzie jest dużo ludzi nieaktywnych, takich, których chcielibyśmy zaktywować?
To znaczy się nie wiem, czy to w ten sposób ująć, czy mniej aktywnych. No może też są jeszcze zajęci innymi pracami.
Mhm, mhm. Jasne.
No.
A pani Ania dlaczego, dlaczego uważa, że to jest fajne? Co to, co to jej daje?
O, spotykamy się, rozmawiamy, doradzamy sobie wspólnie w różnych sprawach.
To jest bardzo ważne.
No świetna sprawa.
Czyli to jest tak, tak, że człowiek nie zostaje sam ze sobą, tylko ma znajomych, koleżanki, kumpli i to jednak jest tak, że to jest bardzo ważne.
Nie. Tak, tak. Oczywiście, oczywiście. Tak.
Super, zatem zachęcamy Państwa oczywiście do tego, żebyście uczestniczyli w takich zajęciach dla aktywnych seniorów.
I dziękujemy Pani za przybycie do studia. Dziękujemy Państwu za uwagę.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Ja również dziękuję.